Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko na premierze zdrapki za złotówkę. Zdrapka nazywa się Konieczynka. Bardzo jestem ciekawa, czy przyniesie szczęście wśród tych pustaków. I co tu mamy zrobić? Znajdź konieczynkę i wygraj kwotę z pola wygrana. Dwa razy konieczynka, podwójna wygrana. No ładnie. Zobaczymy sobie legendę. 11 stopni wygranych. No to dużo, dużo jest tych wygranych. Ciekawe, co nam tu w ogóle wpadnie. Na mój odcinek, kochani, mam 20 sztuk, bo nie szalałam, bo wiecie, jak to jest z tymi zdrapkami za złotówkę. No i mamy takiego bonusika, super linię. Z ekstra liniami zrobiliśmy sobie przerwę na czas premiery i będziemy dalej drapać w następnym odcinku. Dobra, kochani, to co? 20 sztuk, 20 zł z bonusem 25. Bardzo jestem ciekawa, czy coś tutaj wydrapię. Przybliżymy sobie. No i sprawdzamy. Tu mamy jakieś euro w ogóle. No oby to fajnie, żeby coś wpadło, nie? Super. Dobra, co my tu mamy znaleźć? O, mamy symbole. Mamy klucz. Mamy jakiegoś ślimaka. Wiśnie. Mam chyba 10 z przodu i 10 ze środka. Także nie są wszystkie po kolei. Tu mamy rybkę. O, mamy konieczynkę. Zobaczcie, jest pojedyncza chyba konieczynka. Dobra. No i co mamy tutaj? Wiewiórkę. Czyli nie jesteśmy na zero. Konieczynka jest. Sprawdzamy wygraną. I mamy 1 złotych. A kontrolne, no tutaj będą na pewno. Zaraz zobaczymy, gdzie są te kontrolne. Tu mamy kod. A tu są na górze. E, E, E. Dobra. E, E, E to jest konieczynka za złotówkę. Dobrze. I to była zdrapka z numerem 10. Dalej. Wiśnia. Klucz. Wiewiórka, ale ślizga mi się drapak. Dobrze, co teraz mamy? Podkowę.
Tu mamy ślimaka i drzewko. Także tu nic nie ma. Muszę sobie to tak wysypać, bo ona troszkę brudzi. Oderwiemy sobie, żeby nam się nie pomieszało. No dobra, czyli tu mamy jedną wygraną i mamy złotówkę. Zobaczymy, co będzie dalej. Kolejna podkowa, wiśnia, rybka, kluczyk, drzewko i ślimak. Dalej podkowa. No ta podkowa do konieczynki, no to fajnie, fajnie to wygląda. Tu mamy wiewiórkę, tu mamy klucz, tu mamy rybkę i mamy wiśnię, także tutaj nic nie ma. Gdzie ja te... Aha, tutaj te pustaki odkładam. Dobrze. Kolejna, tu mamy szóstkę. I co mamy? Kluczyk, rybka, wiewiórka. Dalej wiśnie, drzewko. Myślę, że może coś jeszcze wpadnie, co? Dobrze, teraz co mamy? Dalej ślimak. Mamy konieczynkę. Mamy konieczynkę w zdrapce numer 5. Fajnie, drzewko. Tu mamy już kluczyk. Tu jest wiśnia. I mamy podkowę, a wygrana to 1 zł. Sprawdźmy sobie kontrolne. Tu gdzieś były na górze, tak, EE. To mamy wygraną. Fajnie. Fajnie, fajnie. Jest kolejna wygrana. Dobrze. No to teraz co? Czwóreczka. I szukamy wiśnie, rybka, klucz, drzewko, podkowa i ślimak. Trójeczka, rybka, wiśnia, drzewko. Tu mi się kawałek kontrolnej, a już widzę, że nic nie ma, <laughs> chyba że główna. Dobra, podkowa, ślimak i wiewiórka. A mogliśmy wygrać tu 4, a tutaj 80. No dobra, ale nie wygraliśmy.
<clears throat> Teraz mamy, kochani, od środka chyba. Dobrze. No to 136, 135. Może tu coś wpadnie. Wiewiórka, wiśnie, kluczyk, drzewko, podkowa i rybka. O, patrzcie, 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 1000 zł mogłam wygrać. Następna rybka, podkowa, ślimak, klucz, drzewko i wiewiórka. To było 500 plus. Dobra, następna. Fajne te wygrane, ale co, no na razie same złotówki. Teraz co mamy? Wiśnie, ślimak, klucz, dalej rybka, wiewiórka, podkowa, a wygrana 80. Dalej ślimak, rybka, drzewko, wiewiórka, klucz i podkowa, a wygrana dwie dychy. No mogliby dać te dwie dychy. <clears throat> Byłoby na zero. Dobrze, dalej wiśnie, wiewiórka. O, mamy konieczynkę. Pojedyncza, ale jest. Bardzo ciekawe. Tu mamy drzewko, rybka i ślimak. Bardzo jestem ciekawa tej podwójnej konieczynki. No, mamy złotówkę. Dalej drzewko, ślimak, klucz, wiśnie, rybka i wiewiórka. No to mamy trzecią wygraną. Dalej, dalej, dalej. Co mamy dalej? Tu mamy wiśnie. O, nie można tak robić, bo wtedy kontrolne się zdrapuje. Trzeba robić odstęp. Także jak widzicie, tu są różne. Wygrana to, no mogli dać 80. Teraz to drzewko, rybka, podkowa, wiewiórka, kluczyk i wiśnia. Wygrana to 40 zł.
No, słabiutko, 3 zdrapeczki na 20, no to bardzo słaby wynik. Lecimy dalej. Rybka, ślimak, klucz, podkowa, drzewko i wiśnia. Kolejne to rybka, wiewiórka, wiśnia, drzewko, ślimak i klucz, a wygrana mogła być, proszę, 40 tysięcy, główna wygrana. No ale nie dali. No i tutaj też, widzicie? <laughs> Ale nie dali. Dobrze, co my tutaj mamy? No i zostały no ostatnie, kochani, ostatnie dwie zdrapki. No szkoda, że tylko tyle. Tu mamy podkowa, wiśnie, wiewiórka, klucz, drzewko i ślimak. Wygrana to złotówka by była. No i ostatnia, kochani, rybka, podkowa, wiśnia, drzewko, ślimak i wiewiórka. No nie dano mi zobaczyć, jak wygląda podwójna kończynka. No dobra, no to co? Na 20 zł w premierze Niulama złotówkę, 2, 3. 3 złote, no to naprawdę życie sobie na nowo ułożę, ale premiera zaliczona, kochani. Zrobimy sobie jeszcze super linię. Bardzo jestem ciekawa, może te super linie dadzą trochę, pocieszą. Szukamy serduszka, którego nie ma. Biedroneczka, no jest. Jedna. Dalej lody. Lody mamy. Teraz, kochani, co? Klapki. Mamy klapki. Są kolejne. I tu mamy klapki. Moneta. Mamy monetę, jest druga. Mamy monetę i mamy monetę. Dzisiaj się dowiedziałam, że ekstralinie nowe wejdą dopiero w listopadzie. Także no jeszcze trochę musimy poczekać. Szukamy łódź.
I to tyle. Dalej tęcza. Mamy tęczę. Kolejny symbol piłka. Mamy piłeczkę. Jeszcze gdzieś. Tylko jedna. Co teraz? Kwiatek. Mamy kwiatek. Tutaj też są. I to tyle. Rolki. Rolki mamy. I mamy tu okulary. No, okularów nie ma. Teraz co? Leżak. Nie ma. Cytryna. Mamy cytrynkę. Tu jest. I na dole podkowa. Jest podkowa. Tu był jeszcze kwiatek. Podkowa. I mamy podkowę. Teraz korona. Tu były klapki. Tu był leżak. Zobaczcie, zgubiłam. O, ale to nic. Korona znajdzie się. Tu mamy koronę i tu mamy koronę. Co teraz? Czapka. Mamy czapeczkę. Tu jest też. Co dalej? Księżyc. Księżyca nie ma. Popcorn też nie ma. Dzwonek. Dzwonek mamy. Tu mamy i tu mamy. Ale linii nie ma. Balony. Balonów nie ma. Kości. Kości, kości, mamy kości. Tutaj są też. No i ostatni symbol, kochani, to słoneczko. Mamy słoneczko. Tu jest też, ale nie ma słonika. No niestety. Następna przegrana. Dobra. TRB. No to bonusik się też nie spisał. Na 25 zł, kochani, mamy wygrane 3 koniczynki, także premiera zaliczona. Bardzo się cieszę. Ja Wam życzę jak najwięcej tych koniczynek, jak najwięcej tych wygranych, kochani. Do usłyszenia i do następnego odcinka. Buziaczki, pa!